What's up, guys? This is your favorite YouTuber, Graża, czyli mentorka, czyli trenerka mentalna, czyli wasza motywatorka do działania, która tutaj przychodzi z różnymi tematami, takimi, które dotykają mnie samą, ale z takimi, którymi ja też pracuję z moimi kobietami w mentoringach jeden na jeden oraz jak je prowadzę tutaj w pokazywaniu się, w ujawnianiu siebie i swoich talentów, zwłaszcza na Instagramie, bo to jest taka moja platforma ulubiona, na której ja przesiaduję i tam głównie, stamtąd głównie generuję i zapraszam moje klientki, które przychodzą do mnie. Jak myślicie, dlaczego? Czym ja je przyciągam? No właśnie, moją energią. Nie tak ofertą, nie tak tym, co jest w ofercie, ale właśnie tym, jaka ja jestem, ja, jakiej formie się pokazuję, że jestem autentyczna, że jestem właśnie taka, że właśnie robię to wyzwanie i pokazuję Wam, jak buduje się pewną platformę od początku. Wychodząc tutaj na tego YouTube'a, też jestem dla Was jakimś świadectwem tego, jakimś właśnie mm, pokazuję Wam taką drogę do tego, jak to się robi od początku i że ja się nie poddaję i że mimo to, że tutaj to idzie jak idzie, <laughs> bo wczoraj się śmiałam, że będę miała na swoje czterdzieste szóste urodziny pięćdziesiąt subskrypcji na YouTubie i oto to się wydarzyło, także bardzo, bardzo dziękuję. Brawo ty, brawo ty, Graża. Także słuchajcie, lecimy dzisiaj z nowym tematem i dzisiaj pomyślałam sobie, że porozmawiamy sobie o czekaniu. Jak to Mel Robbins, uwielbiam, uwielbiam, nie wiem, czy w ogóle kojarzycie Mel Robbins, jak nie, to sobie ją wygooglujcie, taka też świetna mentorka ze Stanów Zjednoczonych i ona też właśnie zaczęła działać właśnie w tym rozwoju osobistym w takim nawet trochę starszym wieku. Jest ona na mnie, jest ona dowodem na to, że, że się, widzicie, że się, Nikoś, say hello. Hello. Że się da, że się da, więc dlatego być może też to, ta Mel Robbins tak do mnie przemówiła, bo sobie pomyślałam, wiecie jak to jest, nie? Twój umysł szuka dowodów na to, że się da, nie? No więc ona jest takim dowodem dla mnie, że się da, że się da i totalnie babka, słuchajcie, taka z takiego załamania, z depresji, z bankructwa wyszła tutaj, zaczęła coś tworzyć w mediach społecznościowych totalnie od, od, od zera, no i teraz możecie zobaczyć, na jakim poziomie ona tam się lansuje w Stanach, bardzo, bardzo dobrze sobie radzi. No Mel Robbins to jest takie nazwisko jak u nas, no nie wiem, no mm, powiedziałabym jak Walkiewicz, jak, no chyba jak Walkiewicz, tak, taki, no, takie czołowe nazwisko, jeśli chodzi o rozwój osobisty w Stanach Zjednoczonych. Okej, ale idźmy dalej, słuchajcie. I Mel Robbins powiedziała no one's coming, no one's coming, co znaczy oczywiście nikt nie przyjdzie. No nikt nie przyjdzie. I jest to taki trochę takie, wiecie, no Okej, czyli nikt nie przyjdzie, czyli co ja mam robić, czyli po prostu nikt mnie nie uratuje, nikt, słuchajcie, nikt, żaden mentor, żaden kurs, nic nie sprawi, przynajmniej długoterminowo na to, żebyś ty zmieniła swoje życie. I oczywiście ja też zapraszam do współpracy ze mną, do zakupu moich kursów, to teraz sobie zrobiłam taką antyreklamę. Oczywiście, że tak, natomiast ty musisz później cały czas nad sobą pracować. Dlaczego? Dlatego, że ja to przerobiłam sama na sobie. A mianowicie ja jestem, słuchajcie, no naprawdę, jak też zresztą wiele kobiet, z którymi ja pracuję, taką zakupoholiczką różnych kursów z rozwoju osobistego, książek. Ja mam tutaj naprawdę bardzo bogatą biblioteczkę z rozwoju osobistego. Masę z tych książek jeszcze nie przeczytałam, także they are waiting. <laughs> Ale do czego zmierzam? Słuchajcie, no one's coming. Nikt nie przyjdzie do ciebie i nie powie tobie, żebyś zrobiła coś ze swoim życiem. Ta decyzja musi płynąć od ciebie. Może, może przyjść taki moment, że ktoś ciebie rozpali do działania, że ktoś ciebie zainspiruje, że ktoś ciebie zmotywuje, ale zauważ, co później się dzieje. Później z tej takiej, z tego takiej, takiej dużej górki, takiej dużej motywacji, później wracasz do swojego życia, takie, do tego swojego, do tego rutynowego życia na autopilocie i ta motywacja opada. I teraz tutaj właśnie jest kluczowe to, żeby zrozumieć, że ty musisz sama nauczyć siebie prowadzić. Ty musisz sama, dlatego ja mam też tam w tym moim opisie, chociaż nie wiem, czy nie będę go zmieniać na tym Instagramie, bo ja bardzo często lubię zmieniać mój opis. <laughs> To już tak to jest wśród e, takich artystek jak ja, e, że tworzę liderki przyszłej ery, bo ja uważam, że żeby nauczyć się w ogóle prowadzenia biznesu, czegokolwiek, to ty musisz sa- sama nauczyć się być liderką dla samej siebie. I co ja tutaj przez to rozumiem? Liderka dla samej... Ja muszę prowadzić sama swoje życie. Nikt mi w tym nie pomoże. Ja mogę mieć jakąś inspirację, ja mogę mieć mentora, który mnie przeprowadzi z jakiegoś punktu A do punktu B, pokaże mi drogę, ale ostatecznie ja tutaj jestem sama, ja muszę sama siebie prowadzić, ja muszę sama siebie motywować, ja muszę sama wiedzieć, co mam po kolei zrobić, bo nikt za mnie tego nie zrobi. No one's coming. No one's coming to push you, no one's coming to wake you up, no one's coming to say hello, do something with your life, okay? I Mel Robbins właśnie nam to uświadamia, mówi nam o tym, że nikt nie przyjdzie, nikt nie przyjdzie, żeby cię popchnąć, żeby cię zmotywować, żeby tobą potrząsnąć. Każdego dnia ty to musisz zrobić. Możesz oczywiście się inspirować, ale jednocześnie ta motywacja będzie opadać. I teraz to jest tak właśnie, że my jedziemy na jakieś eventy, na jakieś warsztaty i wiesz, a przyjeżdżamy, nie, w takich skowronkach, że yes, wow, ale super. Ale później to wszystko nam opada, nie? Później to wszystko gdzieś się rozjeżdża. Dlaczego? Dlatego, że wracamy do tego naszego życia na autopilocie. My musimy wdrożyć pewne zmiany. Żeby coś się zadziało, to ja muszę wprowadzić pewne zmiany. Tak jak ja teraz, na przykład, żeby coś się zadziało na tym moim kanale, żebym ja wprowadziła jakieś nowe działania do mojego biznesu, jakieś wprowadziła jakąś nową platformę, to ja muszę tutaj się stawiać. Nikt tutaj nie przychodzi do mnie, nie puka do mnie i mówi: hej Grażyna, bo jeszcze nie, dzisiaj nie nagrałaś filmu na YouTube'a. Nikt nie przychodzi. Ja muszę sama siebie motywować i w tym bardzo dobre właśnie jest takie wyzwanie, które ty sobie dasz, na przykład trzydziestodniowe, z jakąś nową aktywnością, z jakąś nową czynnością. Właśnie, że ty to będziesz robiła i dotrzymasz sobie słowa, tak? Jeżeli nie jesteś na mediach społecznościowych, to ty możesz na przykład, nie wiem, um, pisać na przykład jakiś dziennik wdzięczności, jeżeli potrzebujesz to praktykować, ale zrób coś, co będzie, co będzie sprawiało, że ty będziesz tak nabierała takiego poczucia um, pewności, sprawczości, takiej wystarczalności, będziesz budowała po prostu siebie dzień po dniu w trakcie tego wyzwania. Jeżeli nie wiesz, o czym mówię, to odsyłam, od, od, odsyłam cię do jednego z moich pierwszych filmów, to był chyba pierwszy film, który tutaj nagrałam na YouTubie, on oczywiście poza tym moim klipem tam w Chicago i tam jest chyba tytuł Rób to przez trzydzieści dni, więc tam cię odsyłam i tam możesz się zaktywować, bo są dziewczyny, które cały czas są w tym wyzwaniu, mają różne wyzwania, ja się bardzo z tego cieszę naprawdę i ekscytuję tym. Ale dzisiaj jeszcze raz powrócę do tego czekania. No, no, mm, ty musisz aktywować siebie każdego dnia, każdego dnia, a żeby się aktywować do działania, to ty potrzebujesz też mieć jasno doprecyzowany cel. Cel, czyli ja na przykład moim celem tutaj jest nagrywanie i publikowanie przez trzydzieści dni na YouTubie. To jest mój cel. I nieważne, czy mi się chce, czy mi się nie chce, czy ja mam aktualnie jakiś zjazd, czy mam dużo energii, czy mam czas, czy są wszyscy w domu, czy nie ma. Ja wiem, że ja muszę to zrobić, czyli ja organizuję sobie tak ten dzień, mimo że jestem teraz bardzo zabiegana i bardzo zajęta różnymi innymi też projektami, bo nie wiem, czy wiecie, ale też realizuję się scenicznie, więc teraz mamy próby z moimi siostrami scenicznymi, bo występujemy już dwudziestego pierwszego marca w Radomsku, później jeszcze mamy nagrane jeszcze jeden, jeden występ, więc no też tutaj to też mnie pochłania, bo budujemy content, mamy różne tutaj nasze mastermindy i tak dalej, nieważne, ale widzicie, mimo tych wszystkich moich obowiązków tutaj pracy mentoringowej jeden na jeden, tworzeniu jakichś różnych przestrzeni, kursów, ja też tutaj się stawiam. Gdybym nie dała sobie tego celu, tak, gdybym sobie na przykład powiedziała tak, gdybym sobie powiedziała, że a dobrze by tam było rozkręcić tego YouTube'a, no może będę to robić raz na tydzień.
No to z morze, no to z morze może być głębokie, może być szerokie, może to zrobię, może nie zrobię, nie wiem. A jeżeli ja mam jasno sprecyzowany cel, czyli nagrywam filmy, publikuję filmy codziennie na YouTubie, to ja wiem konkretnie, co ja mam zrobić, ja się do tego stawiam i jestem sobie wierna w tym. Jak sobie dałam słowo, to muszę to, to zrobić i to mi daje takie, wiecie, takie no poszerza taką, takie moje myślenie i perspektywę, że okej, jeżeli ja mogę to robić, to, to, to tak naprawdę ja mogę, ja mogę dużo innych rzeczy robić, tak? Tylko wystarczy, że ja sobie postawię jakiś cel i będę temu wierna i będę zorganizowana i będę do tego dążyć. Oczywiście ten cel nie może być też jakiś wygórowany, jakiś kosmiczny, dlatego że szybko się zniechęcicie i jak będzie to dla Was za trudne, no to yy, będziecie szereg różnych wymówek sobie wymyślały albo po prostu nie będziecie mogły sprostać temu wyzwaniu. Więc dlatego mówię, że to ma być łatwe, to ma być wyzwanie jednocześnie, ale niezbyt trudne, żebyście mogły do tego stanąć. No one's coming. Nikt nie przyjdzie. Nikt nie przyjdzie powiedzieć ci, żebyś w końcu zajęła się swoim życiem. To ty musisz zrobić. Ty musisz wziąć to swoje życie w swoje ręce i w końcu coś z tym życiem zrobić. A przypominam, że mamy już marzec, dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Hello! Słuchajcie, za dwa dni moje urodziny. Mm. Nie wiem jeszcze, co będę czuła w te moje urodziny, czy będę sobie śpiewać Happy birthday to you, <laughs> czy będę miała jakiegoś doła i powiem nie, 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 nie. Ale nie, myślę, że nie, myślę, że nie. To jest naprawdę bardzo dobry, oczywiście żartuję, to jest bardzo dobry czas w moim życiu, dlatego że ja rozwijam się, rozwijam się w, w różnych sferach. Yy, tak właśnie się rozwijam, jak sobie to planowałam, czyli chciałam być trenerką mentalną, chciałam rozwijać się aktorsko. E, może zaczniemy tam też coś śpiewać z dziewczynami na scenie, who knows, who knows. Także słuchajcie, dzisiaj mówię Tobie, abyś postawiła sobie cel, abyś przestała czekać na idealny moment. Nie ma idealnego momentu. Nie odkładaj tego celu na jutro, jutro, jutro. Jeżeli chcesz się zająć rozwojem osobistym, czytaniem książek, rozwojem siebie, uczeniem się czegoś nowego, to zacznij to robić dzisiaj. Nie odkładaj tego na jutro. Ok? It's so simple. To jest takie proste, a, a naprawdę działa. Także bye!